Siemaneczko, dzisiaj draping za stówkę, portfel, kasina, wielka kasa, bond, siódemka, dobry rok i złoty los. Zapraszam. Ok, ułożyły się po kolei, więc jedziemy ze złotym losem. Zdrapka numer jedenaście, numer boczny. No i zobaczymy, co ten złoty los nam przyniesie. Poszukamy sobie tutaj najpierw tych wygrywających. Mamy sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści dziewięć. To są nasze, to są nasze szczęściarze, że tak powiem. Może tutaj, o, te śmieci. Tego, tego szukamy. Zobaczmy, gdzie tutaj się zaczyna. Tu. Lecimy. trzydzieści trzy brak. Oczka nie mamy. dwadzieścia cztery mamy blisko. O! I to mi się podoba, słuchajcie. Jest jakiś punkt wyjściowy już. Dalej mamy jedyneczkę, no to za nisko. Tutaj mamy trzydzieści osiem, prawie, prawie. dwadzieścia siedem brak. pięć obok. trzydzieści sześć brak. I dwa brak. No jak już dało tutaj, no to mogłoby nam jeszcze coś, słuchajcie, tutaj yy, dać, prawda? Bo to tak, no jak już, jak już dało, no to niech daje, no. dziewiętnaście nie mamy. siedemnaście również. osiemnaście, no nie, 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 nie ta strona w ogóle. Tutaj coraz niżej widzę czternaście, a nie, tu przepraszam, czterdzieści siedem, nie siedemnaście. Dobra, widzicie, trzeba drapać dokładnie. Ok, czterdzieści siedem brak, osiemnaście brak, czternaście brak i tu dwadzieścia dwa, mamy dwadzieścia trzy. No i tu co mamy? Teraz siedemnaście nam wpadło, wykrakałem. dwadzieścia sześć brak, trzydzieści dziewięć brak, czterdzieści mamy, je, mamy czterdzieści, czterdzieści dwa, tu czterdzieści jeden i jedenaście brak. Słuchajcie, czyli wychodzi na to, że mamy tutaj tylko wygraną i to jest dychel. No, dobry dychel. Nie ma co narzekać.
Nie wiem, czy tutaj jest ta C, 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 zdrapka, tak. C, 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 z tego co pamiętam, daje nam dychalka. I tak to się kończy. Super. E, dobra, lecimy z dobrym rokiem. No, jak już oglądaliście moje filmiki, wiecie, że tutaj rzadko co, co, co daje ta zdrapka mi. Zobaczymy tym razem. Mamy pięćdziesiąt do pięciuset, pięciuset do pięciuset tysięcy. We, w marcu mamy tysiak do pięciuset, kwiecień tysiąc do stu, pięćdziesiąt do dziesięciu, czerwiec, tu będzie grubo, tutaj lipiec, sto do dwustu, dziesięć do dziesięciu, dziesięć do dwudziestu, pół bani do stu, dwadzieścia do dziesięciu, no mogłoby tutaj już coś sypnąć, i dwieście do dwudziestu, czyli zdrapa pusta, premia pusta, piernik pusty. Więc no, jak zwykle nie zaskoczyła mnie ta zdrapka. Mamy Big siedem, no tutaj też rzadko wygrywam, ale, ale drapiemy trofeum, pierścionek, złoto, a szukamy e, pliku pieniążków i siódemki. Tu mamy różę i naszyjnik. Dalej mamy serce, śminkę. Tutaj mamy dalej tron, garnek i torbę. I dalej mamy worek, okulary, zegarek, kapelusz i czekoladę. No i tu ostatnia gra perła, moneta, kolczyk, kufer i perfumy. Zdrapka ósma, zdrapka pusta. Lecimy z Bondem. Może Bond coś da. Kilka razy dał fajnie. Ostatnio nawet chyba e, pięć dyszek mi się udało tutaj e, w nim wyskrobać. A zobaczymy, co teraz nam przyniesie los. dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, czternaście i szesnaście. E, szukamy. Mamy oczywiście trzydzieści. O, co tu tak ciężko? trzydzieści. Mamy dwadzieścia pięć. Nie mamy. Mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem. dwadzieścia dwa brak.
Siedemnastki brak. I trzynastka obok. jedenaście brak. dwadzieścia trzy brak. dwadzieścia dwa już było. dwadzieścia dziewięć brak. dwanaście brak. Ostatnia nadzieja. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć. Słuchajcie, zobaczcie. Jest dwadzieścia siedem, a mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Także to źle wróży. osiemnaście pusto i dwadzieścia pięć obok też nie mamy. I tu mamy zero, czyli bądziak pusty. Wielka kasa. Yy, możemy mieć wygrywające liczby albo sztabka złota, albo worek pieniędzy. I mamy trzynaście, dwa, czternaście i czterdzieści sześć. Słuchajcie, to są nasze wygrywające liczby. No i szukamy. Tutaj mamy czterdzieści, a my nie mamy czterdziestu. Mamy trzydzieści dwa, a my nie mamy. Tutaj dalej jest dziewiętnaście, pudło, oczko, pudło i trzydzieści sześć, mamy trzydzieści siedem. Tutaj mamy piętnaście, a wygrywa trzynaście i czternaście. Jest coś. Jest worek i dwukrotność mamy tutaj. Mamy czterdzieści jeden, a my nie mamy czterdzieści jeden. trzydzieści cztery nie mamy. I dwanaście mamy trzynaście i czternaście. Dobra, dalej mamy dwadzieścia dwa brak. jeden brak, mamy dwa. trzydzieści dziewięć brak. trzy mamy dwa. I dwadzieścia siedem też brak. I ostatni rządek, dwadzieścia trzy brak. trzydzieści pięć brak. czterdzieści pięć brak. trzydzieści osiem brak. I trzydzieści trzy brak. Słuchajcie, ale mimo wszystko, a nie pokazałem tu, mimo wszystko e, mamy mnożnik, bo wy-, mamy tutaj e, woreczek i dwukrotność przypisanej kwoty, więc drapiemy i mamy dwadzieścia złotych. Mamy w sakwie dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę.
Casino Club. Dwie sztuki mamy. I lecimy jak zwykle. Może tym razem też sobie polecimy w jakiś inny sposób. Tutaj wiśnia, banan, gwiazda, cytryna, arbuz, pierścionek, bank, dzwon, podkowa, diament, koniczyna i banan. To mamy tutaj pusto. I polećmy sobie tak samo tutaj po dwa. Może dzwonek, garnek, jabłko, korona, gwiazda, safe. Tu winogronka, tu worki i banki, tu truskawki i banknoty. I dalej worek safe, wiśnia, korona, podkowa, banknot, koniczyna, cytryna, pierścionek, truskawka, pomarańcza i pomarańcza. Czyli tutaj zdrapa jest pusta, chyba że uratuje nas bonus. Nie, bonus nas nie uratował. Pusta zdrapa. I ostatni Casino Club. Może zaczniemy od bonusa. Nie, bo tutaj te cyferki się często odsłaniają. No to lećmy teraz prawilnie. Pomarańcza i diament i gwiazda. Winogrono, garnek, banknot. Wiśnia, podkowa, koniczyna. Cytryna, sejf, złoto. Truskawka, diament, jabłko. Koniczyna, worek, złoto. Jest żeton. Truskawka, pierścionek. Gwiazda, ananas, banan. Gra dziewiąta, cytryna, ananas, pomarańcza. Jabłko, winogrono, worek. Dzwon, wiśnia, sejf. I banany, korony, pierścionki. W bonusie walet. Ale mamy jeden żeton, tutaj skrobiemy i mamy dychala. W grze numer siedem mamy dyszkę. Bardzo fajnie, kasino, super. Aczkolwiek ostatnio drapałem pakiet, kolorowo tak nie było, natomiast w pojedynczych zdrapkach bardzo często mi się trafia wygrana. Ok, przechodzimy do ostatniego, już do ostatniej gwiazdy wieczoru. Może tak będzie mniejszy refleks. O. Pełny portfel, dla mnie nieszczęśliwy zazwyczaj, jak wiecie, tam mało mi się tutaj udaje trafić. Numer szesnasty portfela i sprawdzamy, co się nam tutaj trafi. Dobrze, mamy dwadzieścia, słuchajcie. Mamy sześć, nie wiem, czy widać, piętnaście i trzydzieści jeden. To są nasze szczęśliwe liczby. I co? Trzynastki brak, jedyneczki brak, dziewiąteczki brak. Dalej jedenasteczki brak, Dwójeczka. No co to jest jakoś tak gdzieś dzisiaj słabo mi to. osiemnaście brak. trzydzieści trzy za wysoko. Siedemnastki brak. dwadzieścia sześć nie mamy. Dziewiętnastki nie mamy, mamy dwadzieścia. Dwudziestki piątki nie mamy. Dwunastki nie mamy. Dwudziestki trójki nie mamy. Dwadzieścia jeden nie mamy. Wszystko mamy koło dwudziestki. Dwadzieścia siedem też nie mamy. Jest korona. Jest korona i mamy przypisaną do niej kwotę. Wygrywamy. I dalej, no w końcu osiem, dwadzieścia osiem brak, czternaście brak obok i siedem brak obok. No dobra, drapiemy. Mamy trzydzieści ziko. Bardzo fajnie. Niewiele razy mi się tu udaje wygrać tego, ten portfel. Zobaczymy, jak to tutaj się ma do tych cyferek. A to później poszukamy. Jest trzy dyszki. No lecimy, zobaczymy, bo na razie co mamy? No mamy ten pierwszy próg i pewnie na tym, na tym się zakończy, no bo chociaż może zdrapka jest jakby wygrana, więc może coś dorzucą. Co tu mamy? Mamy banknot i pierścionek. Widać, widać. Mamy klucz, pierścionek, koniczyna, moneta, sztabka koniczyna, diament klucz, koniczyna pierścionek, banknot diament i koniczyna diament. Więc tutaj pary żadnej nie znaleźliśmy. To przechodzimy ostatnią szansę mamy. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Tutaj mamy co? pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj mamy trzydzieści złotych. Tu mamy pięćset złotych. Mamy sto pięćdziesiąt złotych. Mamy pięć tysięcy złotych. Mamy dwie banie. Mamy dwieście, mamy sześćdziesiąt, mamy sto. Wszystko obok sto pięćdziesiąt, sto i sześćdziesiąt. Tak jest, kochani. Wygrywamy tutaj tylko trzydzieści złotych, tylko i aż trzydzieści złotych w tej koronie. Zapraszam na podsumowanie za chwilę.
Kochani, w drapingu dzisiejszym siedemdziesiąt złotych to jest nasza wygrana. Tak jak wspomniałem, mamy trzydzieści złotych, mamy tutaj dziesięć, to mamy czterdzieści, tu mamy mnożnik, to mamy sześćdziesiąt i tu mamy sztabkę, mamy siedemdziesiąt złotych, czyli wygrały cztery zdrapki i raz, dwa, trzy, cztery były, e, puste. cztery były puste i cztery wygrały. Także pięćdziesiąt procent zdrapek i, e, siedemdziesiąt procent kapitału. E, dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.